Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Oto przygotowany nasz rytuał pełni, zaraz będziemy czynić magię. Wszystkie Państwa życzenia są tutaj na tych kartkach i te, które były dostarczone osobiście, i te, które były dostarczone es em esem. Mam nadzieję, że łączycie się teraz ze mną i że ta magia naprawdę będzie miała mocną siłę przebicia. Także myślę, że zaczynamy. Wzywam teraz te wszystkie potęgi czyste, co tchnienie wiatrów wnoszą przejrzyste. Niech staną tutaj przede mną otwarte i odmienią całą złą losu kartę. Wzywam teraz potężny ogień nieujarzmiony, niech siłą dobrobytu przywieje w te strony. Niech spali to, co przeszkodą, co wiąże i niszczy, niech nowy dobrobyt kiełkuje nawet pośród zgliszczy. Wzywam teraz przejrzystą oceanu falę, niechaj nam towarzyszy w świętym rytuale. Niech obdarzy dostatkiem wszelkimi łaskami. Wzywam, pomóż nam w czarze, stań dumnie wraz z nami. Wzywam teraz ziemię, co wszystko płodzi, to w jej żyznych glebach moc potęg się rodzi. To one światła tego dobrobytu panią, niech mój dobrobyt wzrasta, kiełkuje tuż za nią. Krąg jest otwarty, czar szybko się dokona, tylko dobro wejść tu może, magia jest właśnie czyniona. Krąg jest otwarty, czar szybko się dokona, tylko dobro wejść tu może, magia jest właśnie czyniona. Krąg jest otwarty, czar szybko się dokona, tylko dobro wejść tu może, magia jest właśnie czyniona. I teraz te wszystkie życzenia, które mają Państwo na kartkach, będą realizowane. Przy pełni moc życzeń się spełni. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w wietrze, wzywam go, niech stanie w tym świętym rytuale. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w ogniu, wzywam go, niech stanie w tym świętym rytuale. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w wodzie, wzywam go, niech stanie w tym świętym rytuale. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w ziemi, wzywam go, niech stanie w tym świętym rytuale. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w wietrze, wzywam go, niech stanie przy nas w tym świętym rytuale.
Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w ogniu, wzywam go, niech stanie przy nas w tym świętym rytuale. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w wodzie, wzywam go, niech stanie przy nas w tym świętym rytuale. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w ziemi, wzywam go, niech stanie przy nas w tym świętym rytuale. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w wietrze, wzywam go, niech stanie przy nas w tym świętym rytuale. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w ogniu, wzywam go, niech stanie przy nas w tym świętym rytuale. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w wodzie, wzywam go, niech stanie przy nas w tym świętym rytuale. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w ziemi, wzywam go, niech stanie przy nas w tym świętym rytuale. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w powietrzu, wzywam go, niech stanie przy nas w tym świętym rytuale. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w ogniu, wzywam go, niech stanie przy nas w tym świętym rytuale. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w wodzie, wzywam go, niech stanie przy nas w tym świętym rytuale. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w ziemi, wzywam go, niech stanie przy nas w tym świętym rytuale.
Zapaliłam tę świecę w imię mojej duchowej matki bogini, w imię mojego duchowego ojca, Boga. Niech zaniosą wszystkie życzenia tam w górę, gdzie będą one realizowane. <clears throat> Pragnę pożegnać wiatru tchnienie czyste, co zmienia się i rozwija. Niech zakończy magię obrzędu uroczyste. Pragnę pożegnać wiatru tchnienie czyste, co zmienia się i rozwija. Niech zakończy magię obrzędu uroczyste. Pragnę pożegnać wiatru tchnienie czyste, co zmienia się i rozwija. Niech zakończy magię obrzędu uroczyste. Pragnę pożegnać ogień nieujarzmiony, co skrzy się i tańczy. Niech wzniesie magię na wyższe poziomy. Pragnę pożegnać ogień nieujarzmiony, co skrzy się i tańczy. Niech wzniesie magię na wyższe poziomy. Pragnę pożegnać ogień nieujarzmiony, co skrzy się i tańczy. Niech wzniesie magię na wyższe poziomy. Pragnę pożegnać przejrzystą falę wodną, co każdą formę wypełnia. Niech moja magia będzie jej podobną. Pragnę pożegnać przejrzystą falę wodną, co każdą formę wypełnia. Niech moja magia będzie jej podobną. Pragnę pożegnać przejrzystą falę wodną, co każdą formę wypełnia. Niech moja magia będzie jej podobną. Pragnę pożegnać ziemię, co wszystko płodzi. Niech w jej żyznych glebach moja magia się narodzi. Pragnę pożegnać ziemię, co wszystko płodzi. Niech w jej żyznych glebach moja magia się narodzi. Pragnę pożegnać ziemię, co wszystko płodzi. Niech w jej żyznych glebach moja magia się narodzi. Na północ, południe, wschód, zachód kieruję. Za błogosławieństwa szczerze dziękuję. A żywioły powietrza, wody, ognia, ziemi niech także będą błogosławieni. Krąg jest zamknięty, czar szybko się dokona, tylko dobro wejść tu może, magia jest skończona. Krąg jest zamknięty, czar szybko się dokona, tylko dobro wejść tu może, magia jest skończona. Krąg jest zamknięty, czar szybko się dokona, tylko dobro wejść tu może, magia jest skończona. Drodzy Państwo, sekunda po rytuale tutaj świece palą się. Wasze świece też niech wypalą się do końca. Kartki z Waszymi życzeniami, które mamy tutaj, które były na tej uświęconej przestrzeni, również zostaną spalone. To wszystko zostanie oddane ziemi. Także pamiętajmy, po rytuale nasze świece palą się do momentu, kiedy same nie zgasną. Resztki zbieramy razem z, ze spaloną karteczką, najlepiej z tym życzeniem, i też zakopujemy. Także dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że następnym razem będzie nas jeszcze więcej.